Ciemnica. Jak się wystraszy, to się zesrę. Nie gada, że to jest wyjście na zewnątrz. No. A, spróbuję, czy tam całkiem od góry mogę wejść. Dziwo, nie mogę się tu złapać. No to nie ma żadnego wejścia. A serio muszę iść się napierdzielać z tymi zombiakami? No tu, tutaj może jakoś przejdę. Wygląda, jakby tu miały być drzwi.
Co tu się stało do cholery?
Się ich rozjebało. Tak się domyślam. O, pierwsza brońka. W sensie pistolet. Dobra, nie no, to trzeba ci rzucić. Zamiast, co to ma najgorsze obrażenia? Pipe. Pipe ma najgorsze obrażenia.
Nie, może zmienimy to jeszcze. Coś do zebrania. Dziwnie to pokazuje, widzę tylko. Skrytobójca. Sięgnij z kucka. Wymieńmy sobie to na siekierkę. Może nożyk na ten. Zapominam, że w dół zmieniał sobie tylko jedno. Całkowicie po ciemku. Jest to jakiś klimat. To prawda, że się, się gra tak całkowicie po ciemku.
Chodź i zamknij drzwi! Jest ich zbyt wielu.
Dobra, mogę ich w miarę po cichaczu powykańczać. Na pewno wolę tą opcję. Brakuje mi zyskiwania takiego oczywistego expa za to, nie? Szczerze nie widzę, że expie. Zaraz się gigant się ten burzy. To mnie utracone połączenie interesuje. Wszyscy tam machają ręcyma. A, po kolei. O, już się chyba skończyło po kolei.
No, bez głowy został. No i nie ma gościa. Ten chyba da mi siłę.
No to zaczynajmy.
Czemu się tam ręka zbudowała przez chwilę? Oj, to ciężko uniknąć. Na hita. Nie było to. Znaczy, no boty nie są wymagające.
Oliwia, jestem w ratuszu. Zabiłem kolejną chimerę.
Chimera? Tam?
Tak, wparowała prosto do środka.
Status sytuacji?
Sporo trupów. Większość to ludzie barona.
Co oni tam robili?
Trudno powiedzieć.
Jasne. Pamiętaj, żeby pobrać G S B i próbkę krwi dla mnie.
Okej.
Teraz to sobie wstrzyknij, a zapytam po raz ostatni. Chcesz to zrobić? Wiesz, możemy poczekać i zobaczyć, jak szybko wyzdrowiejesz bez G S B.
Nie.
Nie, koniec tego pierdolenia. Koniec tych pieprzonych pytań. Baron musi zginąć.
Baron. Musi.
Otwierajcie! Już jest bezpiecznie.
Kto mówi?
No na pewno nie ten potwór, który leży na środku holu.
Pracujesz dla barona?
Ja? Całkiem zabawny.
Czego chcesz?
Nie wiem, żebyście otworzyli?
Zobaczmy, kto to. Jacob, nie!
Nie za dużo tej ostrożności?
Dzięki niej wciąż żyjemy.
Pokonałeś tego potwora. Dziękujemy, naprawdę. Ale to chyba nie koniec. Zaatakowała nas bestia, której nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Zniszczyła wszystkie nasze umocnienia.
A lampy U V nie działają?
Nie, bo padł system awaryjny.
Szerywka poszła go naprawić, ale od dłuższego czasu nie wraca.
Okej, a gdzie poszła?
System znajduje się w wieży.
Miejmy nadzieję, że jeszcze żyje. Czekajcie tutaj.
Nowe punkty bestii. Dobra, ja po jednym. Co możemy? Ciężkimi przedmiotami, które są oznaczone w trybie widzenia bestii. Okej. Chyba rzucenie? Mi się wydaje. Ogniste strzały możemy po prostu wytwarzać. To jest spoko. A żywicy nie mam. Młotek garażowy. No spoko też, też może być. To jest, e... Nie wiem, młotek garażowy to będzie.
Oliwia, dotarłem do ratusza. Znalazłem dużą grupę.
Co się nagle stało, że tak pada?
Wszystko gra?
Ta, w porządku. Pomogę im przywrócić zasilanie.
Zjednujesz sobie ludzi, bardzo dobrze, Kyle. Oni mogą nam pomóc.
I to w budynku, ty.
Aha. Dobra, biorę się do roboty.
Coś żem zepsuł? Ale to do dupy wygląda. Czemu w budynkach pada deszcz?
Coś mi się chyba zepsuło. Nie no, ja tędy wchodziłem. Tylko czemu ten deszcz kurwa cholerny jest? Co to ma być? Dobra, no jak się chodzi, nie jest tak, nie wygląda to tak źle. Ale no i tak, kurwa, że w, jestem w środku budynku i mi deszcz kapie na ryj. Centralnie przez teksturę. O, przez te szybki. Nie pomaga mi ta gra takimi błędami.
Hej, szukam szerywki.
Jest na górze, ale jeden gryzoń rozwalił drabinę.
Poradzę sobie. A ty tu wytrzymasz?
Będę grzecznie czekał. Masz. Tobie bardziej się przyda.
Tak, i którędy mam iść? A, tu. Serio, ten deszcz nie pomaga. W niczym. Aha. Kurwa, nie Dying Light, tylko Dying moje P C, kurwa. Okej. Ci tu dupa. Można gdzieś tam powchodzić wyżej. Już tak dobrze się grało. Się musiało spitolić.
Pyk, pyk, pyk.
Trzymaj ręce tak, żebym nie widziała.
Hej, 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 luz, ja z tych dobrych.
Tak? Ciekawe.
Słuchaj, przysłali mnie twoi znajomi. Jestem Kyle, chcę pomóc.
A co, jeśli ci nie wierzę?
Kurwa, mam ci pomóc czy nie? Mogę sobie iść.
Okej, mój błąd. Poczekaj.
Rozumiem nerwy.
Sprawa wygląda tak. Muszę uruchomić system awaryjny.
Mam tam zejść i zresetować zasilanie?
Brawo. Będę cię osłaniać.
No dobra, tylko mnie nie postrzel.
Tylko patrz, cholera, pod nogi. Żebym cię potem nie musiała szukać i zdesperowywać.
No to ja już tu byłem. Podoba mi się tak siekierka.
Cholera, i co teraz? Coś rozerwało kable.
Jakbym nie miał deszczu w budynku, to może by było łatwiej zauważyć co. Jezu, Aha.
Dobra, to tu nie mogę. Tu mogłem. Tu też do niej mogę. A, dobra. A. Się przewód zawinął. No nie pierdziel, że on się tu o te... O teksturę zawinął. Idę po niego jeszcze raz, nie? Dobra, teraz się nie zaczepiło, zajebiście.
No dawaj, nie czekaj.
Dobra, szefowo.
Normalnie, kurwa, symulator elektryka, nie?
Brawo, udało się.
Czuję się jak w robocie.
Teraz gryzonie już nie podejdą. Dobra robota.
Wiem.
Florence.
Jak się w ogóle tu znalazłaś, Florence?
Tu? Mój mąż stacjonował w Stuttgarcie, gdy wybuchła epidemia, ale pochodzę z Teksasu.
I stąd ta cała szerywka.
Brawo, kowboju. Dobra, koniec tych pogaduszek, czas wrócić do reszty. Ratusz jest bezpieczny. Dzięki za pomoc.
Proszę bardzo.
Wygląda na to, że potrafisz o siebie zadbać.
Zgadza się.
I odebrałeś nasze wezwanie o pomoc. Mieliśmy szczęście.
Nie wszyscy.
Ach, cholera.
Przepraszam, zawiodłem.
Mark, tylko spokojnie.
To świeże ugryzienie, wystarczy trochę antyzyny i...
Co? Od lat jej nigdzie nie ma.
Może te grzyby albo lampę U V.
Ta, albo siła nadziei. Dajcie spokój, jest po mnie, wiem co.
Chcę, żeby pani wiedziała. To był zaszczyt.
Czekaj, nie! Tak to teraz załatwiacie?
Chciał nas chronić.
Kurwa, fajna scenka, tylko co tu robi ten deszcz, no?
Musimy go pochować. No dalej wiecie, co robić.
Tracimy tylu dobrych ludzi. Co nas tu czeka? Śmierć, wygnanie. To przecież nie, nie może tak wyglądać.
Nie może, ale wygląda. Jacob.
Wiem, że dbasz o nasze bezpieczeństwo, ale...
Nie ma ale. Jest odpowiedzialność. Ugryzienie to koniec.
Moment! Przy odpowiednim leczeniu...
Jakim leczeniu? Gdzie? Kyle, słuchaj. Doceniam twoją pomoc, ale mamy tu zasady, których wszyscy przestrzegają. Gdybym ja została ugryziona, zrobiłabym to samo.
Skończyliście już? Zdajecie sobie sprawę, że na zewnątrz grasuje jeszcze groźniejszy potwór? Wcale nie jesteśmy bezpieczni!
Rangerzy, wystawić wartowników. I dodatkowe straże przy generatorach. Będą nas mieć jak na talerzu, jeśli lampy U V znowu padną.
Przecież to nie wystarczy. Widzieliście to bydle? Tego potwora? Co niby zrobimy, jak tu wróci?
Wróci? Czekajcie, przecież to coś zabiłem.
Nie mówimy o tym, co zabiłeś. Mówimy o bestii.
Jakiej znowu bestii?
Z wieży widziałam, jak to coś ucieka po dachach. Miejmy nadzieję, że już więcej tu nie wróci.
Siła nadziei. Tak to powiedział Mark.
Daj spokój. Takie gadanie nam nie pomoże. Bierzmy się do roboty.
A my musimy porozmawiać. Mój pokój jest na górze. Zapraszam.
Dobra.
Nie mieliśmy żadnych szans. Nawet ludzie szeryfki nie byli w stanie nas ochronić.
Fajnie. Dostaliśmy osiągnięcie.
I będzie po nas.
Zapisaną chyba grę. Życie po życiu. Dobra, u góry widzimy jakiegoś X P-ka, że mamy drugi level. Zmodyfikować bronię, okej. Aby ją zmodyfikować. Modyfikuj. Dobra, czyli mamy już rozbudowywanie.
Okej.
Tak, kur...
A tu dalej jest ten. Hmm, opcja. No i co? Zakończymy sobie. Niestety i tak jakieś problemy się znowu pojawiły. I z kodowaniem. I z deszczem. <laughs> W I wszędzie. Mam nadzieję, że po resecie gierki yy, tak już nie będzie. Yy, ale tak. Ja dzisiaj spróbuję jeszcze poogarniać, poustawiać rzeczy z tym kodowaniem na jutro. Na streamka. Mam nadzieję, że jutro wtedy to będzie normalnie działało. Bo szczerze mówiąc trochę, znaczy no nie, no jak tak będzie, no to będę nagrywał po prostu na odci- odcinki na YouTube'a będą. Lepiej późno niż wcale to zacząć. Ale jutro jeszcze sobie popróbujemy, a w weekend najwyżej e, ponagrywam. E, jak, jak jutro nic nie zadziała i streamek e, na streamku dalej będzie, będą problemy z kodowaniem. No nie zawsze się to dzieje, ale no jest to upierdliwe. E, ale tak, tak, dzięki za dzisiaj i zapraszam e, jutro na myślę osiemnastą na sprawdzenie, czy dalej mam problemy, czy nie. Także dzięki za dzisiaj i na razie, cześć, cześć.